Siemanko wam wszystkim. I tak, to jest mój nowy projekt pod tytułem Mirror's Edge. Tak, to jest gra stricto parkour. I no, jako że Maćka na razie nie ma, czyli trolla, postanowiłem na razie zagrać, nagrać sobie coś na własną rękę. I nie wiem, łapkujcie, lajkujcie, subskrybujcie i piszcie w komentarzach, czy wam się to podoba, albo czy mam przestać. Tak. E, muzykę przeciszę sobie. Grałem po angielsku, ale za to z włączonymi napisami, więc w razie czego to możecie sobie przetłumaczyć czy coś. Tak, i tutaj sobie trochę grałem już tak dla wkręcenia się. Jako że mi czas goni, można zaczynać nową grę. Okej. Dobra. Whatever. No i oglądamy.
Once the city used to pulse with energy, dirty and dangerous, but alive and wonderful. Now, it's something else. The changes came slowly at first. Most didn't realize, or didn't care, and accepted them. They chose a comfortable life. Some didn't. And those who refused to conform were pushed to the sidelines, criminalized. They became our clients. We call ourselves runners. We exist on the edge between the gloss and the reality, the mirror's edge. We keep out of trouble, out of sight, and the cops don't bother us. Runners see the city in a different way. We see the flow. Rooftops become pathways and conduits, possibilities and routes of escape. The flow is what keeps us running, keeps us alive.
Tak, to było takie krótkie wprowadzenie. Ja i od razu muszę ostrzec, e, że da fuck? Że ponieważ nie jestem, chociaż nie, w sumie ja już trochę pograłem i ogarniam to mniej więcej. Ale od razu muszę uprzedzić, że to coś, e, to ja mam na... Czy w sumie nie, nie mam ściągniętej jako tak... Wow. No tak, zagadałem się. The fuck. Dobra, czekajcie. Eee... Hmm. Momencik. Dobra, to może od nowa zaczniemy inaczej. Bo chyba od pierwszej misji, bo od treningu, nie wiem. E, bo wcześniej, szczerze powiedziawszy, takiego treningu nie miałem, więc ciśniemy. No dobra. Żeby nam nic nie ogarniali. Dobra, także to jest w sumie pierwsza misja.
W to trochę pograłem i wiem. Wiem mniej więcej, jak w to się powinno grać, jak to się gra. No, widzę, że mam jakieś osiemnaście. Hmm, da się grać w sumie. Także no. E, o co chodzi? No właśnie, to jest taka gra stricto par parkouru. Stricto parkour. Kurczę, coś zaskoczyłem. I tutaj e, za wiele nie będziemy robić oprócz biegania. Tutaj nawet przeciwników nie zabijamy. To jest dziwne, jak na gry. Yy, więc no, więc fakt, troszkę to dziwaczne. Dziwaczna gra, ale naprawdę mi się podoba i...
Nice work, Faith. You're making good time. Celeste's almost there. Just keep heading towards the comms tower. Give her the bag and she'll take it from there.
Wal się, torba jest moja! Ty rudy zboczeńcu. Dobra, nieważne. No ciśniem! Po róże, po róże, na róże! No, co za głupia baba. Hopa! Jakie wiksy, nie? To skaczę na to. Opa! No i na tej się złapała. Dobrze. Teraz ciśniemy. Hop, przed drzwi. I tak, to chodzi o to, żeby właśnie parkurzyć i mamy coś takiego włączonego jak...
Wires are fizzing about you, Faith. Sounds like some blues are headed your way. News chopper tipped them off.
Tutaj mamy, tutaj mamy coś takiego włączone jak wzrok sprintera. Czyli właśnie pokazuje nam takie czerwone właśnie krawędzie. I tak. Hopa. Uf. Dobra, dobra, dobra. Źle zrobiłem.
Just get the hell out of there.
Ale nas nawalają nieźle, widzicie.
Wires are going crazy. Get out of there, Faith.
Wow. Fu, znowu. Dobra. Oj, oj.
Patching Celeste in. You there, Cel?
What the hell's happening? I can hear gunshots and that bird seems a little too curious.
Spadaj. Ach je.
Faith's on her way. Get your ass ready to move.
Gotuj swój tyłek. Dobrze, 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 ciśnij, ciśnij, ciśnij. No, no, co ty robisz? Hej. Pociskaj, ziomuś. Oj. Fuuu. No, ile <laughs> pieniędzy, to znaczy mieć szczęście.
Blues ahead. You're gonna have to get through them.
Tak, no, walimy mu. O, i takiego aby. Opa. Temu drugiemu nawalimy, fu.
Yep, I can see Faith now.
No, to się cieszę, że mnie widzisz. Gdybyś mnie nie widziała, to byś była ślepa. O! I ciś. Dobra. Zbiegamy po niebieskich schodkach.
Get to Celeste.
Wow.
There are more blues on the way.
Przelagowało.
Come on, Faith, C P F on your tail. Hey, throw me the bag!
Dzień dobry. Ho! No, trafiony.
Okay, I got it from here.
Wiedziałem.
They're playing rough, Cell.
I'll be fine. Get out of here!
To trzeba spadać. Okej, mam nadzieję... Tak, to już koniec jest, no.
You gotta get off that roof, Faith. Don't care how you do it. Just do it.
Fuu. Dobra, nie wiem, jaki to ma byt. Ale ja nawet w to nie trafiłem. Jak właśnie widzieliście. Więc jak ona się mogła tego złapać? Nie wiem. Ale tak, tu już się kończy nam pierwszy rozdział.
This is meant to be a low-key job. Why the hell were they shooting? What did you do, Faith?
Nothing. They just opened fire.
Także...
Don't know what the hell's happening.
No.
I'll ask around. Get your ass back to base, Faith.
Także ja się z wami tutaj pożegnam. Na razie, cześć, komentujcie, subskrybujcie i pamiętajcie, w razie jakbyście chcieli więcej, piszcie. Tyle. Narka.